Zukazama! Zukazama! Myślałaś, że pokonają mnie jakieś jeżo zwierzę? A teraz oddaj mi mój patyk!
Weź go sobie.
W porządku, sama tylko chciałaś! Ha! Ha! Ha, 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 ha. Udało się! Wow! Daj mi odetchnąć.
Nie ma mowy.
Wow! Oj, nie ma mowy! Przyszedłem tu po laskę przyjaciółki! Ha! I na pewno ugh, nie wrócę bez niej! Oddawaj mi ją, słyszysz?
Nigdy!
Ha! Okej, jak chcesz. Skoro nie oddasz mi naszej laski, to ja wyjem ci całą tulizę!
Nie waż się dotykać moich przepięknych kwiatuszków!
Ble, coś okropnego! Nie wiem, jak Kion może to jeść!
Nie! Zabieraj swoje brudne łapy z mojej tulizy!
<laughs> Hmm. Ua!
Naiwny ratel miodożerny. Naprawdę myślałeś, że daruję ci zjadanie moich zapasów?
Naiwna Binturong. Chyba coś zgubiłaś?
Ha! Może i odzyskałeś swój kij, ale nigdzie nie uda ci się z nim uciec.
To znowu wy?
Jak widzisz, panie Bunga, stąd nie ma ucieczki. Ha, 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 ha!
Tak ci się tylko wydaje. Wezmę trochę tulizy na wynos. Przegrałaś, mamo Binturong! Niewiary Bunga godne!
W którą stronę on... A, moja tuliza! Zepsuto!
O, nie martw się, mamo! Zdobędziemy więcej tulizy!
Nie, mam już dość tego chwasta i tego całego lasu! Teraz pragnę już tylko jednego. Teraz chcę dopaść tego Bungę!
Bez niej las już nie będzie taki sam.
Ktoś tu szukał laski?
Znalazłeś ją, tak! I napełniłeś po brzegi tulizą.
Zgadza się! Fuj.
Świetna robota, Bunga. Idziemy poszukać kolejnego kamienia Moja Kwa Moja.
Nigdy nie zgadniesz, jak jej uciekłem.
<laughs> Pewnie nas mroziłeś, prawda?
Znasz moją tajną broń?
Wcale nie jest taka tajna, Bunga.